Witam wszystkich bardzo serdecznie na tym kanale. Mam 15 lat i już jutro na pożegnanie starego roku i powitanie nowego roku, a także na otwarcie kanału chciałbym wycisnąć swoje pierwsze 120 kilo. Jeśli dobrze pójdzie, no to kto wie, może 125 kilo będzie w moim zasięgu. Ale jeśli chcecie się przekonać, to zapraszam do oglądania. No dobrze, wszystko spoko, tylko pewnie zadacie pytanie, jak ty chcesz to zrobić? Ty masz, człowieku, 15 lat. Ja z treningiem siłowym mam do czynienia od 12 roku życia, no i nie ukrywajmy, ja już trochę podźwigałem. Druga sprawa to taka, że to nie ma być czysto technicznie, pewnie dupa mi wyleci tak wysoko, jak fajerwerki będą latały w noc sylwestrową, ale zgodnie z tym, że to jest Sylwester, można sobie na to pozwolić. Kanał zakładam czysto z ciekawości, czy mi się to w sumie będzie podobało, czy będę miał czas na montowanie, bo wiadomo, szkoła, obowiązki i tak dalej. Ale zobaczymy, może będzie mi się podobało to nagrywanie, montowanie i tak dalej, wrzucanie. A co najważniejsze, mam nadzieję, że właśnie tobie, widzu, będzie się podobało. A jeśli ci się będzie podobało, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, żeby nie przeoczyć niczego nowego. Skręciło trochę. No i witam ponownie. Dzisiaj udało się zjeść tyle. No i w sumie to wy zaraz już będziecie widzieć, jak podchodzę pod swojego maksa. No dla mnie to trochę więcej czasu, no bo jednak te 24 godziny muszę poczekać. Mam nadzieję, że będę spokojnie spał. No wiadomo, bo to ekscytacja i tak dalej, ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Ogólnie to muszę powiedzieć, że dzisiaj dosyć dobrze udało się pospać mimo wszystko. No i całe szczęście, bo dzisiejszy dzień podsumuje tak naprawdę moją całą pracę wykonywaną przez te wszystkie lata, jeśli można tak powiedzieć. Moja waga pokazała dzisiaj tyle. No i w zasadzie to już na waszych ekranach pojawią się serie rozgrzewkowe.
Walić tych, co nie wierzy!
Z racji tego, że poszło 125 kg, nie wiem jakim cudem z taką łatwością zrobię podejście pod 127,5. Ja nie wiem, jak to nie pójdzie, ja nie będę zawiedzony. Ja naprawdę czuję, że wykonałem swoją misję. Nie wiem, co mam więcej powiedzieć, naprawdę, jak to nie pójdzie, to moim zdaniem nie będzie już wstydu. No niestety emocje już opadły, już się tak nie nastawiłem, a może po prostu nie miałem siły, żeby wypchnąć taki ciężar. Jednak to 127,5 kg. Ważne, że 125 poszło, cieszę się z tego. I chciałbym podziękować wszystkim, którzy we mnie nigdy nie wierzyli, którzy mnie odciągali od tego. I co więcej, powiem wam wszystkim, nawet ci, którzy we mnie nie wierzyli, niech to usłyszą. Wierzcie w siebie, nie zważajcie na opinie innych, róbcie swoje i idźcie po swoje marzenia, bo jak widać nawet w tak młodym wieku można wycisnąć fajny ciężar.
Drodzy Państwo, widzimy się po wyciskaniu 2 dni później i z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować osobom, już nie tym, którzy we mnie nie wierzyli, ale chciałbym podziękować właśnie osobom, które mnie wspierały, które wiedziały, że mi się uda. Dziękuję Wam bardzo. A szczególne podziękowania chciałbym złożyć dla mojego spotera, czyli dla Poldka. Gdyby nie on, właściwie gdyby nie ty, Poldek, bo do ciebie teraz mówię, no to ten filmik by nigdy nie został pewnie wypuszczony, nigdy bym go nie nagrał, więc dzięki, bracie. Mam nadzieję, że oglądanie tego filmiku, filmu zostanie przez Was dobrze przyjęte i że przyjemnie Wam się go oglądało. Dziękuję jeszcze raz wszystkim za wszystko i mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo w kolejnym filmie. A więc do zobaczenia i wiecie, co robić, jeśli ten film Wam się spodobał.
Zostawcie łapkę w górę!